No i wychodzi pani minister zdrowia i mówi, co ona by zrobiła. Zrobiłaby na przykład to, że zmieniłaby program darmowych leków dla seniorów, no bo to jest duży program, seniorzy korzystają z tego programu, a później te leki zwracają do aptek, nie wykorzystują, marnują te wszystkie leki. To w ogóle się nie ma to sensu. Posłuchajcie.
Podkreślam, jedynym systemem, który dedykuje nieodpłatnie leki, nie dając listy tak, leków nieodpłatnych. Natomiast my tutaj, myśląc o wprowadzeniu oszczędności w tej sferze, raczej chcielibyśmy zapanować nad marnotrawstwem leków i to są sygnały głównie od farmaceutów, którzy widzą, ile leków wraca do aptek wykupionych i niezużytych z różnych przyczyn.
Seniorzy za dużo wykupują tych leków?
W związku z tym być może popracujemy nad jednak innym systemem wystawiania recept. Być może tutaj jest bardzo duża nasza współpraca również z Izbą.